Hej kochani, e, jestem u rodziców dzisiaj, jak widzicie. E, troszeczkę światło mam kijowe, bo jest już późno, ale teraz nikogo nie ma, jestem sama w domu, więc była okazja, żeby coś nagrać w miarę z takim neutralnym tle, tłem, czyli ścianą. Jeżeli mi się to uda, także nie będę musiała niczego wycinać, czyli nie strzelę jakiegoś kapelucha, to wtedy wrzucę to na YouTube e, i wreszcie może będzie się coś działo na tym moim kanale, bo ostatnio to tak troszeczkę was zaniedbuję, ale no nie da się inaczej, niestety nie mam innej możliwości, żeby częściej wrzucać filmiki. No ale dobra, dzisiejszy filmik to będzie oczywiście mało konkretna paplanina, troszeczkę e, kolejna część cyklu z kosmetyczki mojej mamy. E, I pokażę Wam też trzy moje nowe rzeczy. Przede wszystkim, nie wiem czy widzicie, ale mam nowy kolor włosów, właśnie robiony przed chwilą. E, światło jest kijowe, bo jakby było dzienne światło, to podejrzewam, żebyście widzieli. I to jest efekt dzisiejszych moich porannych zakupów z mamą. Ci, którzy śledzą mnie na Twitterze, to wiedzą. <laughs> Byłyśmy na zakupach i kupiłam sobie taką farbę z L'Oreala. To jest kolor, który się nazywa bardzo fajnie mroźny kasztan, natomiast one wyszły takie troszeczkę wpadające w bordo, są ciemne, no naprawdę. Poprzednim razem jak farbowałam włosy, to kolor wyszedł jaśniejszy od moich naturalnych, natomiast ten wyszedł ciemniejszy. A i powiem Wam fajny myk, bo do tego dają szampon gratis z, S, z Elseve. Nie mogę go teraz wyciągnąć, ale to jest szampon z Elseve i e, farba kosztowała dwadzieścia złotych, a szampon pewnie normalnie kosztuje koło dychy, więc naprawdę bardzo się opłacało. I powiem Wam, że włosy są bardzo fajne. Nie wiem, czy widzicie, jak one się fajnie błyszczą. Chyba widzicie. Bardzo fajnie się błyszczą, są bardzo fajnie miękkie i kolor naprawdę mi się podoba, tylko jedyne, czego się boję, to jak będzie schodził i że będę miała jakieś straszne odrosty, bo ja zawsze dobierałam sobie kolory tak, żeby potem jak będą odrosty, żeby nie było ich widać. No i tutaj boję się, że już będzie je widać, ale może nie będzie tak źle. No i słuchajcie, byłyśmy... Mm, ciężko powiedzieć, że to stragany są, bo to nie są stragany, to kiedyś był ryneczek w Częstochowie. Osoby z Częstochowy wiedzą, chodzi mi o e, plac na Czerwonym, teraz to się nazywa Market na Czerwonym. E, I tam jest mnóstwo, co prawda nie tyle co na promenadzie, ale mnóstwo właśnie takich, no dobra, mnóstwo, trzy <laughs> drogeryjki takie małe. I wreszcie coś, co nie udawało mi się w Warszawie, E, udało mi się dostać utwardzacz z Golden Rose. E, I tutaj już zdradzę Wam taki mały sekrecik, że planuję zrobienie filmiku, o który kilka osób mnie prosiło, czyli porównanie utwardzaczy właśnie do paznokci. E, mam kilka właśnie takich średniopółkowych, czyli maks do dziesięciu złotych. On kosztował sześć pięćdziesiąt, więc idealnie się wpasuje. E, I zrobię Wam po prostu porównanie tego utwardzacza, utwardzacza z Essence i tego z Sensique. To są te top coaty. Okej, i trzecia rzecz to w zasadzie nie jest kupiona, tylko jak zwykle ja jestem tak zwanym szperaczem. Jak wiecie, jak przyjeżdżam do mamy, to zawsze wszystkie nowe kosmetyki muszę jej wyoglądać, zobaczyć, co tam nowego ma. A ponieważ nie było mnie tutaj już bardzo długo, bo nie było mnie trzy miesiące, e, więc spojrzałam na półce w łazience, zostało sobie takie pudełeczko.
No patrzę, jakieś perfumy. Zobaczymy, co to. E, okazało się, że są to perfumy z tej znanej takiej marketowej marki e, La Rive. E, no i więc sobie otworzyłam je, patrzę, mama nie używa. Wyciągnęłam. Flakonik wygląda w ten sposób, jest taki bardzo ładny, klasyczny i elegancki. I powiem wam, że zapach mnie po prostu rozwalił. Jest mega słodki, taki bardzo oleśkowy, <laughs> ja bym powiedziała. Bardzo lubię takie zapachy. Moja mama natomiast w ogóle i powiedziała, chcesz dziecko, to sobie weź. Więc to są moje nowe, nowe perfumki. Nie wiem jeszcze jak z trzymaniem się, no bo dzisiaj nigdzie nie wychodziłam, więc nie było sensu, żebym się czym, czymkolwiek psikała. Oprócz tych zakupów, ale na zakupy nie używam perfum, bo po co? <laughs> E, więc nie wiem jak z trwałością, ale no to wiadomo, to nie były pewnie drogie jakieś perfumy, mama je od kogoś dostała. I e, na pewno nie będzie jakoś wie, wie, ta trwałość bardzo duża i w ogóle, e, ale zapach naprawdę jest bardzo fajny i bardzo mi się podoba. E, I teraz pokażę Wam kilka rzeczy nowych, które oczywiście Oleśka Szperacz wyczaiła u mamy. Przede wszystkim zobaczyłam coś, co mnie zszokowało. Mówię, matko kochana, co to jest? Taka jakaś dziwna fiolka. Okazało, okazuje się, że jest to maskara z Bourjois. E, ona się nazywa tak. I powiem Wam, że ma <laughs> rewelacyjną szczoteczkę. Troszkę mi ją przy, przypomina tą z Sexy Curves, ponieważ ona jest taka niby podzielona, ale tak naprawdę to widzicie, ona jest, to jest spirala. Ona się um, po prostu, o, nie mogę się ogarnąć, obraca. E, taka jest skręcona i e, użyłam jej sobie dzisiaj, wypróbowałam. Super rozdziela rzęsy i super je wydłuża. E, to na pewno, choć po moich rzęsach tego jak zwykle nie widać, bo moich rzęs generalnie nie widać, jak wiecie, e, ale i tak mimo wszystko bardzo, bardzo fajna. Niestety nie jestem wam w stanie powiedzieć, ile kosztowała, no bo to mojej mamy, więc no idea. E, kolejna rzecz, to jest też prezent, który mama dostała, który ja widziałam u kilku dziewczyn, e, chyba Kasia Ciasteczko też mówiła um, o tych perfumach. To są Sunflowers z Elizabeth Arden. Nigdy wcześniej nie miałam okazji ich powąchać. I teraz po prostu wiem, że są naprawdę przecudowne, tylko że według mnie, nie wiem, już nie pamiętam jakie zdanie miały na, na ten temat inne dziewczyny, one są na wieczór. Dla mnie przynajmniej są za ciężkie na dzień i ja bym używała ich na wieczór, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny zapach. Jeżeli macie okazję, jesteście w jakiejś drogerii, e, perfumerii, to sobie powąchajcie, bo naprawdę bardzo, bardzo fajne. E, I teraz rzeczy trzy pielęgnacyjne. E, znalazłam chusteczki do demakijażu z Johnson's, trzy w jednym. Użyłam ich wczoraj raz, ponieważ nie miałam za bardzo jakiegoś nie wiadomo jakiego makijażu, e, więc no zmyły go bez problemu. Natomiast nie wiem jak będzie, jakby było z jakimś cięższym, wodoodpornym makijażem, bo wczoraj to chyba nawet linera nie miałam.
Dlatego nie jestem Wam w stanie powiedzieć dokładnie, ale nie podrażniły mi oczu, więc to już jest, to już jest plus. E, chyba niektóre dziewczyny ich używają. Ja natomiast, wiecie, mam wrażliwe oczy i musiałabym zobaczyć, jak to będzie po kilku razach. E, widziałam, mama ma dwie paczki, więc może jej ukradnę. Zobaczymy. <laughs> To wtedy Wam powiem na pewno, jak się przy dłuższym zastosowaniu spisują. E, przedostatnia rzecz. To jest takie fajne mleczko e, z Ziai. To jest naturalne oliwkowe mleczko do ciała, skóra sucha i normalna. E, powiem tak, zapach taki sobie, ja za tym zapachem serii oliwkowej nie przepadam, natomiast bardzo spodobała mi się e, konsystencja, ponieważ ono jest takie e, bardzo, bardzo rzadkie, widzicie, spływa aż, e, ale bardzo, bardzo szybciutko się wchłania i to jest bardzo fajne, dlatego że jak już Wam wielokrotnie podkreślałam, ja nie znoszę, jak mi się po prostu wszystko klei, jak smaruję się balsamem. E, dlatego to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo momentalnie się wchłania. Ja nie mam już teraz przesuszonej skóry, bo jak wiecie, stosowałam sobie to, to masełko z, z Organic, które wyleczyło mnie z suchości po, po, opa, po opaleniznowej. Więc nie jestem w stanie ocenić nawilżenia, natomiast konsystencja na pewno na plus, no i pewnie nie jest drogie, a dodatkowo pompeczka też jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Ostatnia rzecz, która szczerze mówiąc mnie zdziwiła, bo nie wiedziałam, że moja mama kupuje sobie kremy. Moja mama jest totalnie antymakijażowa, musicie to wiedzieć, totalnie. Więc ja jestem w ogóle, nie dogadujemy się w tym temacie, <laughs> ale nieważne. Nie chodzi o, teraz nie chodzi o rzecz do makijażu, bo w ogóle zakręciłam strasznie. E, chodzi o krem. Krem z L'Oreala. To jest e, Triple Active e, na dzień, skóra normalna i mieszana. E, on jest na dzień, ja go wczoraj użyłam na noc, bo przecież nie miałam okazji, przyjechałam wczoraj, więc e, na noc go sobie użyłam, a dzisiaj rano jak już e, wychodziłam, to na szybko wyciągnęłam swój krem z kosmetyczki. E, On jest, nie jest bardzo tłusty, jest akurat, powiem, bardzo fajnie się szybko wchłonął. Ma taki delikatny zapach typowo właśnie, yy, mnie się właśnie z tymi takimi profesjonalnymi, jak kiedyś nawet mówiłam, to są profesjonalne kremy takie z wyższej półki, to nie jest ziaja za pięć złotych, tylko właśnie e, taki typowy zapach takiego kremu. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, że tak. E, no więc ten kremik też wypatrzyłam i też jest bardzo fajny, e, ale tak jak mówię, żadnego z tych produktów cen nie znam, bo wszystko to kupiła moja mama i ja sobie tylko wyszperałam e, nowości, po prostu przetestowałam po razie i chciałam wam je pokazać. Mm, Okej, tak więc to by było na tyle w tym moim szybkim filmiku. A nie, jeszcze jedna rzecz, którą chciałam wam pokazać. Pokazywałam też na Twitterze, ale może tutaj będzie lepiej widać. Moi rodzice z Turcji przywieźli mi kolczyki. Ja zresztą prosiłam o kolczyki, bo nie chciałam, żeby mi przywozili Bóg wie co.
A jak wiecie, jestem fanką kolczyków, więc yy, też zrobię wam niedługo taki fajny filmik na temat kolczyków. <laughs> E, więc poprosiłam o kolczyki. Przywieźli mi po prostu piękne, typowo takie właśnie kojarzące się e, z Orientem i z krajami tropikalnymi kolczyki. I to jest akurat e, czyste srebro. Wiesz, moja mama wie, że ja mam, jeśli chodzi o sztuczną biżuterię, problemy i e, nie, nie każdą sztuczną biżuterię mogę nosić. Jak odkryłam, że tą z Rossmanna mogę nosić, no to jest w porządku, natomiast e, niedawno dostałam w gratisie e, jakieś kolczyki, założyłam je raz i zaraz miałam czerwone placki na uszach. Mama stwierdziła, że nie będzie ryzykować i kupiłam właśnie piękne, srebrne kolczyki. Dajcie znać, czy wam się podobają, ja jestem, ja jestem nimi zachwycona. No i to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik jeszcze dzisiaj się ukaże, chociaż pewnie będzie ładował się z cztery godziny, bo ten internet tutaj jest taki fantastyczny, ale co tam. E, przesyłam wam buziaczki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!